Dzień dobry kochani, Ania Lubinska z tej strony. Witam wszystkie osoby spod znaku ryb w czytaniu na styczeń 2021. No właśnie kochani, nowy rok już z nami. Mam nadzieję, że wszyscy tutaj po świętach, po Sylwestrze dotarliście cało i zdrowi. Mam nadzieję, że wszyscy jesteście w dobrej kondycji i tego się kochani trzymajmy. Życzę Wam pięknie w tym nowym roku, przede wszystkim zdrowia. Życzę Wam zdrowia, życzę Wam dużo miłości, a życzę, żebyście otuleni właśnie miłością, ciepłem osób, rodziną, a dotarli bezpiecznie do nowego, przyszłego roku. I tego się, kochani, trzymajmy. Ja zapraszam już Państwa na wysłuchanie horoskopu dla Was. Miłość, praca, finanse dla osób będących w związkach małżeńskich, w związkach partnerskich oraz dla singli. Zabieram się już za tasowanie kart i jednocześnie uparcie przypominam Państwu, iż są to czytania ogólne i nie ma takiej możliwości, aby to czytanie korespondowało z każdym z Was. Więc jeśli ktokolwiek z Państwa ma taką potrzebę, ma ochotę spotkać się ze mną na sesji prywatnej, to ja oczywiście zapraszam do siebie. Znajdziecie mnie Państwo na moim prywatnym Facebooku Anna Lubinska i tam poprzez Messenger możecie się Państwo umawiać na takie właśnie jednogodzinne sesje online, podczas których możecie zadawać dowolne pytania w kwestiach, które Was interesują. Ryby, styczeń 2021. Poproszę o prowadzenie sił wyższych dla wszystkich osób będących w związkach małżeńskich, w związkach partnerskich oraz dla singli, dla Waszego najwyższego dobra. Miłość, praca i finanse. Styczeń 2021. Poproszę o ochronę i prowadzenie w czytaniu dla wszystkich osób. Jeszcze chwileczkę. Teraz zobaczymy, co tutaj dla Was się pokaże. No zobaczmy zatem. O! Z samego przełożenia kart. Apatia, zmęczenie, stary, stabilny związek, nuda, rutyna w związku, miłość, równowaga w miłości i rycerz buław. Tak? Proszę uważać, jeśli jesteś kobietą spod znaku ryb, jeśli jesteś w jakimś związku, stary, stabilny związek, do którego wdarła się nuda i rutyna, pokazuje się tutaj miłość, równowaga w miłości. Natomiast pod spodem mamy tutaj przeciążenie, podążanie na oślep i mamy kartę wisielca, czyli zapowiedź tego, iż Ty potrzebujesz się zatrzymać i zastanowić się nad relacją, związkiem, który gdzieś tam po poza plecami swojego męża czy partnera będziesz chciała budować, czy w który będziesz chciała wchodzić, ponieważ mężczyzna, który się pokazuje, mężczyzna, który już jest lub przyjdzie do Twojego życia gdzieś tutaj w styczniu, jest mężczyzną w karcie rycerza buław, czyli energia typowo romansowa, mężczyzna nastawiony tylko i wyłącznie na romans z Tobą. Pokazuje się pod tym karta diabła, czyli związek, relacja bardzo toksyczna. Z Twoim nastawieniem, przy Twoim nastawieniu ewidentnie zakochanie się w tej osobie, tak, stwarza tutaj dysonans pomiędzy Twoimi a jego uczuciami, tak? Ty tutaj występujesz z miłością w stosunku do tego mężczyzny, natomiast on w karcie rycerza buław, dla niego jest to tylko przygoda. Może być to bardzo trudny, bardzo ciężki związek dla Ciebie, więc samo przełożenie kart, nie wiem dla kogo i z kim ono tutaj będzie korespondować, natomiast mówi tutaj, jest, czy należałoby je odczytać jako takie ostrzeżenie. Proszę pamiętać o tym, iż te energie tutaj w tarocie są dualne. Odczytałam to tak, jak gdybym ze względu właśnie na tego rycerza buław, odczytałam to tak, jakbym robiła to czytanie dla kobiety. Natomiast proszę pamiętać, iż w tych czytaniach ogólnych można sobie tę energię zamienić. Więc jeśli jesteś mężczyzną i spotkasz kogoś, tak, w kim się gdzieś tutaj zakochasz, to uważaj, ponieważ jest to kobieta, która szuka tylko i wyłącznie romansu. Tę energię należy sobie, kochani, odwrócić. Ale to tyle z przełożenia. Zobaczmy sobie, co pokaże się tutaj w rozkładzie dla Was. Mam powtórzenie tego, co miałam przed chwileczką w kartach z przełożenia. Zaraz to wyjaśnię. 3, 4, 5, 6 i 6. Ok, dobrze. A więc, kochani, no rzeczywiście tutaj uwaga, ponieważ związek, relacja z tym mężczyzną, tak, mamy tutaj, pokażę Wam karty, wygląda to tak. Najpierw wydarzenia w styczniu zapowiada karta wieży, czyli jakieś rzeczy, jakieś wydarzenia, których Wy się w ogóle nie spodziewacie. Coś, co kompletnie Was zaskoczy ze strony tego mężczyzny. Rzeczy, które przez tego mężczyznę były ukrywane, tak? Czyli karta wieży zapowiada tutaj albo jakieś informacje, albo coś zobaczycie, czegoś się dowiecie, coś usłyszycie, coś przeczytacie, nie wiem. W każdym bądź razie będą to informacje kompletnie zaskakujące i demaskujące działania, intencje i tak dalej tego mężczyzny. Pokazuje się przy tym u Was powrót jak gdyby, tak, szukanie bezpieczeństwa, szukanie ratunku, W ogóle co ja zrobiłam, co ja sobie myślałam, skąd mi się to wzięło, co to był za głupi pomysł, skąd ten mężczyzna się wziął w moim życiu i tego typu pytania będą się u Was pojawiać. Kompletne poszukiwanie równowagi, bardzo głębokie poszukiwanie równowagi między rozumem i sercem przy tym swoim starym, stabilnym związku, w którym zagościła nuda i rutyna. Styczeń pokazuje się u Was jako taki czas, gdzie Wy będziecie zastanawiać się w ogóle, co z tym wszystkim zrobić. To jest czekanie. Styczeń nie przyniesie jeszcze tutaj u Was rozwiązań w sensie odzyskania takiego spokoju w sobie, tak? Będzie to walka uczuć, walka emocji, walka rozumu, czekanie, sytuacja, z której nie widzicie wyjścia, pułapka własnych myślokształtów, tak? Będziecie mieć wrażenie, że to wszystko idzie w jakimś kierunku, którego nie rozumiecie, nie wiecie, po co to wszystko w ogóle przyszło i wydarzyło się w moim życiu. Na takie pytania będziecie sobie odpowiadać, po co ta osoba przyszła w ogóle do mojego życia. Natomiast ta relacja, tak, ta relacja z tą osobą dla Was będzie relacją kompletnie zakończoną. Absolutnie tego mężczyzny czy też kobiety nie będziecie chcieli widzieć w swoim życiu, w swoim otoczeniu po rzeczach, które usłyszycie, zobaczycie, które dotrą do Was w tej karcie wieży. Nagłe, niespodziewane, natomiast konsekwencje tego niestety, rzeczy, które wydarzają się w karcie wieży, trwają niestety bardzo, bardzo długo, czasami przez wiele miesięcy, czasami zostają gdzieś w naszej psychice, w naszych zranionych sercach długimi, długimi latami. Natomiast styczeń, tak jak powiedziałam, karta siły, czyli będziecie poszukiwać w sobie równowagi między rozumem a sercem, kochani. I tego Wam życzę, kochane rybki, abyście tą równowagę poprzez zranienie tego człowieka w sobie odzyskały, w sobie odzyskali. Teraz tak, jeśli chodzi o single, single spod znaku ryb, single zaczynają nowy początek, tak? Nowy początek w karcie głupca, w karcie słońca, tak? Mamy słońce, głupiec wędruje, tak? W otoczeniu słońca, jest szczęśliwy, jest radosny, wkracza w coś nowego, optymistycznie, z taką dziecięcą radością, z dziecięcą naiwnością. Po czym? Po jakiejś klęsce w niespełnionych, klęska w niespełnionych uczuciach. Natomiast ta piątka mieczy jest taką Klęską, jednocześnie pozornym zwycięstwem, ponieważ Wy czujecie się tutaj po jakimś związku, po jakiejś relacji, nie wiem, zranieni uczuciowo, natomiast ta karta mówi bardzo często o tym, mamy tutaj do czynienia z rudzielcem. Rudzielec to jest oszust, tak? Czyli to jest jednocześnie dla Was jakieś takie pozorne zwycięstwo. Straciliście jakąś osobę, ale poprzez Wasze jakieś nieuczciwe działania. Coś Wam się udało ukryć, coś Wam się udało, aby nie wyszło na światło dzienne, wyszły Wasze jakieś intencje nieczyste i tak dalej, i tak dalej. Do końca to nie zostało wyjaśnione, więc dla Was to jest takie pozorne zwycięstwo. Ja myślę, że w tej karcie wielokrotnie osoby, które to pozorne zwycięstwo odniosły, powinny się mierzyć tutaj naprawdę ze swoimi wyrzutami sumienia. Natomiast u Was tego nie widać, tak? U Was tego nie widać, u Was widać ten optymizm, dziecięcą radość, tak? Dziecięcą naiwność, idę do przodu, nie oglądam się na nic, nie oglądam się na konsekwencje, nie oglądam się na przeszłość. A tak jakby można było skrzywdzenie kogoś i tak dalej wymazać ze swojej pamięci i z czystym sumieniem ruszyć dalej. Wy tutaj w karcie maga, czyli twórca, kreator swojej własnej rzeczywistości, macie siłę, macie narzędzia ku temu, aby tą swoją nową rzeczywistość tutaj kreować. Dopytam o to. To jest jak najbardziej wasza karta, wasza energia, Król Pucharów. Aha. Dobrze, tu jest jakiś nowy romans, tu jest jakiś nowy romans, nowa inspiracja, seks, ktoś, kto będzie Was tutaj bardzo, bardzo inspirował, będziecie bardzo wylewni, będziecie pracować nad tym związkiem, będziecie pracować nad tą relacją. Natomiast karty tutaj mówią, iż uważnie należy się przyjrzeć, z kim macie do czynienia, ponieważ nosił wilk razy kilka, ponieśli i wilka. I tutaj tak to wygląda, jakby bardzo szybko ta piłeczka została odbita. Po prostu gdzieś tutaj karma, jak gdyby do Was, kochane ryby, niestety wraca. Mam nadzieję, że to czytanie koresponduje z jak najmniejszą ilością osób dla singli, ponieważ no, jest to takie, powiedziałabym, szybko powracająca karma do Was, tak? Za te tutaj macie te rzeczy, które tak, są waszym pozornym zwycięstwem. Tutaj macie nową inspirację, nowy pomysł, romans z kimś, Wy w tym, w Waszych energiach, tak? W Waszych energiach to jest Wasza karta żywioł wody, rak, skorpion, ryby. Energia mężczyzny dojrzałego około 40 roku życia i wzwyż, twórca, kreator swojej rzeczywistości. Bardzo intensywnie będziesz pracować, będziesz pracowała nad tą swoją nową relacją, nad tą swoją relacją tutaj romansową. Natomiast, tak jak powiedziałam, uważnie przyjrzyj się, z kim masz do czynienia, uważnie przyjrzyj się, z kim wchodzisz w relację, ponieważ ta osoba licznie i chętnie wchodzi w relacje z innymi kobietami czy z innymi mężczyznami, w zależności od tego, kto jest tutaj singlem spod znaku ryb, mężczyzna czy kobieta. W każdym bądź razie twój partner, twoja partnerka nowa bardzo chętnie i myślę, że nie jesteś jedyną osobą, z którą ta partnerka czy ten partner się spotyka. Dlatego też już tutaj bardzo szybko pod koniec stycznia dla Ciebie trójka mieczy, czyli Twoje złamane serce i dziesiątka mieczy wbita w plecy, czyli kompletna depresja, kompletne rozsypanie się tej relacji. Natomiast dla Ciebie powinien być to jakiś czas na zatrzymanie się i ten początek roku i zastanowienie się nad tym, czy na pewno rozliczyłam się z przeszłości za swoje jakieś niefajne zachowania wobec innych, tak? I należałoby tutaj u siebie przede wszystkim zrobić rachunek sumienia, czy przeprosić, tak? Przynajmniej te osoby, wobec których tutaj powinniśmy mieć poczucie winy, aby tak naprawdę móc iść do przodu i z czystym sumieniem zaczynać i budować nowe związki i nowe relacje. I tego, kochani, ja Wam życzę, abyście z całego serca Wam tego życzę, abyście znaleźli w sobie siłę na to, aby poprosić o wybaczenie, odwagę na to, po to, aby coś definitywnie pozamykać i móc z czystym sumieniem pójść do przodu. Dobrze, rybki, a teraz dla Was, jeśli chodzi o pracę, jeśli chodzi o finanse. Dla wielu osób spod znaku ryb może być to bardzo trudny, bardzo ciężki okres. Tutaj jest zatrzymanie się, tak? Zatrzymanie się, sytuacja niejasna, nie wiecie, w jakim kierunku podążacie, nie znacie sytuacji tak naprawdę do końca, jak w waszej firmie, jak w waszym miejscu pracy sytuacja wygląda naprawdę. Karta pustelnika mówi o tym, iż pustelnik podąża w mroku, podąża w cieniu, podąża w nocy, tak? On właściwie nie może się poruszać do przodu, nie może nic planować, nie może wykonać swojego następnego kroku w swoim jakimś życiu zawodowym, tak, i w związku z tym prywatnym, ze względu na finanse, bo nie wie, na czym stoi, nie zna całej sytuacji. Dosłownie jak tutaj w symbolice tej karty, ta mała latarnia oświetla tylko kawałeczek, tak, drogi, i daje Wam tylko taki bardzo mały punkt widzenia, tak? Czyli nie wiecie, nie widzicie tak naprawdę, jakie są plany, tak, Waszej firmy, jak Wasza firma stoi, czy będziecie pracować, czy zostaniecie zwolnieni, czy będzie praca, czy będą zlecenia, czy będę potrzebny w tym miejscu. Nie wiecie, na czym stoicie. Tworzycie sobie w głowie iluzję, tak? Wiele rzeczy chcielibyście zrobić, macie jakieś plany, macie jakieś swoje tutaj być może rzeczy inwestycyjne, pieniądze, chcielibyście w coś zainwestować, chcielibyście iść do przodu, natomiast ta sytuacja tutaj po prostu nie pozwala. Tkwicie w tworzeniu tylko i wyłącznie iluzji w swojej głowie. Poza tym pokazuje się, iż za pracę, którą wykonujesz, <clears throat> wykonujesz bardzo ciężko, jesteś źle, nieodpowiednio wynagradzana czy wynagradzany w stosunku do nakładu i wysiłku, który temu zajęciu poświęcasz. <clears throat> Natomiast ten czas, jeszcze ten styczeń, gdzieś tutaj przełom stycznia, lutego i jeszcze troszeczkę dalej, powinien być pomimo wszystko takim czasem, gdzie powinniście pozostać w miejscu pracy, tak? Pozostać i pomimo wszystko trzymać się tego, co macie, bez względu na to, jak to jest mało stabilne, bez względu na to, jak trudno jest tutaj przy takich warunkach cokolwiek zaplanować, jednak związek z rozsądku, czyli pozostajemy w tym miejscu pracy, w którym się znajdujemy, niczego nowego nie szukamy, nie poszukujemy, nie zmieniamy. Pod koniec stycznia, początek lutego pokazują się tutaj dwie rzeczy. Po pierwsze, odnowienie, tak, odnowienie, zmiany, ruszenie do przodu w tym miejscu pracy, w którym jesteś i również będziesz miała, czy będziesz miał możliwość podjęcia pracy, będzie jakaś propozycja podjęcia pracy w zupełnie nowym, innym miejscu. Czyli będą dwie opcje pod koniec stycznia, na początku lutego. Albo zostaję tu, robię to, co robię, tak, dużym wysiłkiem, niesamowicie dużym wysiłkiem, ale rozsądek podpowiada mi, że tu powinienem czy powinnam zostać. I będzie też nowa propozycja, nad którą będziecie się bardzo usilnie zastanawiać. Równowaga, konflikt. Kochani, tak czy inaczej podejrzałam sobie, cóż to za propozycja i czy warto w to iść. Na ten moment, kochani, nie. Jeśli cokolwiek nowego się tutaj pojawi pod koniec stycznia czy pod początek lutego, nie przyjmujemy, bez względu na to, jak to fajnie, kolorowo zostałoby Wam zobrazowane, jak fajne perspektywy przedstawione i stabilność tutaj wyświetlona Wam. Kochani, nie przyjmujemy tej propozycji pracy. Trzymamy się tego, co mamy. I tego się, kochani, trzymajcie. Kochane rybki, ja Wam pięknie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Jeszcze raz życzę Wam wszystkiego, co najpiękniejsze w nowym roku. Dziękuję Wam pięknie za dzisiejsze spotkanie. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.